Witam wszystkich serdecznie. Jest godzina 7:22, ja już o 6:30 byłem po świeże bułeczki do piekarni, jajeczniczka zrobiona, kawka świeżo zmielona, zaparzona. Zjemy szybko, ruszamy na trening i sobie będziemy wyjaśniać parę spraw, które ostatnio się wydarzyły.
Właśnie, co to za sprawy, bo widzowie już pewnie widzieli w tytule.
No to ciekawi muszą być, wiesz, o co chodzi?
Muszę poczekać.
Cierpliwość, watch time, watch time.
A widziałem, że poskręcałeś pewnego gościa na wizji.
Go, żeby się kur...
Nie było to za darmo, to było zasłużone, bo najpierw dostałem taki filmik.
Jak przyjeżdża, to wyjmie kurwa na dziurę. Będziemy wkurwiał. Się obserwował sparingu, chłopie, jak go wyzywałem, mówię, kurwa, dawaj, mówię, kurwa, wyskakuj, mówię, mało lat. No nie, nie, bo tu nie. Kurwa, poczekaj, mu strzeliłem, kurwa, w ucho, mówię do szatni.
No i za to był skręcony. Z bieżących spraw to delikatnie dietka wjechała. No bo będę sobie startował na Mistrzostwach Polski w jiu-jitsu, w kimonach. Do tego sobie mam teraz przygotowania. No ale dlatego wjeżdża dietka. Dzisiaj ruszamy na siłeczkę, wieczorem poruszamy się coś w kimonach. Chciałbym wam dużo powiedzieć a propos walki, ale jeszcze nic nie wiem. I może dzisiaj sobie zrobimy tak, że po prostu cyk, z zaskoczenia zadzwonimy sobie do Wojka i się dopytamy o moją ofertę, która miała przyjść już chyba z 2 tygodnie temu minimum, co nie?
On tam, nie wiem, razy 4 chyba chciał, tak?
Chyba razy 4.
Myślę, że to taka gruba oferta, że tak długo idzie po prostu, że normalnie jest za duża ta oferta, dlatego ona tak idzie. Ja myślę, że przebili moje oczekiwania po prostu. Zobaczymy, może dzisiaj się dowiemy, jaką ofertę dostaliśmy. Chociaż wiecie, narzekać nie ma co, bo zarobki są większe niż są normalnie w UFC, tak jak to w wywiadzie usłyszałem. Tylko może tam, kurczę, trochę błędna interpretacja kursu dolara była. Fryzura agresywna to i gadka już agresywna.
Specjalnie?
Idziemy na poranną siłkę, później dorobimy jeszcze jeden trening, bo przygotowania do zawodów dobiegają końca. <laughs> Krótkie to one były, ale fajne. O zawodach pogadamy na treningu parterowym. Się śmiejemy z Kubą. Tylko lista tych misji pobocznych zostanie opublikowana później, ale ostatnimi czasy troszeczkę spełniamy misje poboczne. Mamy parę questów do wykonania. Parę wykonaliśmy, a z kolejnych questów, które można już pisać, to są na pewno zawody Mistrzostwa Polski BJJ. Wcześniej już z zadań wykonanych to były zawody wędkarskie z tuszą wygrać, no i wygrane. Quest zaliczone, a jest tam parę jeszcze misji głównych fajnych do wykonania. Na razie jest taki, wiesz, jak jest progres, to utknęło tam, kurczę, gdzieś.
Tak.
Jakbym miał to ocenić? 49, 53.
Okej.
Jakieś takie precyzyjny w liczbach jestem, no.
W połowie, czy jesteś w połowie drogi?
A jestem w połowie drogi. I teraz, kurde, No jakby ze względu na to, że jest przestój troszeczkę, no to zatrzymaliśmy się i robimy te misje poboczne, żeby wrócić do celu głównego. Dzisiaj grindujemy dalej, dodajemy statystyki do siły i lecimy trenować motorykę.
Używamy też podobnych ćwiczeń, używaliśmy podczas testów, żeby na bieżąco też widzieć progres, nie? W którym to kierunku idzie. No i mam takie, wiesz, wciśnięte po prostu między ćwiczenia testy. Żeby nie robić też takich osobnych dni testowych, no to te testy są wplecione w trening. Relatywna moc w stosunku do ciężaru masy ciała, czyli ile nacisnąłeś finalnie na platformę, z jakim ciężarem, to miałeś 400% masy ciała, dzisiaj wykręciłeś na 470. Czyli taki nacisk wygenerowałeś na ciało, na platformę. 450% swojego masy ciała, nie? Więc to też pokazuje, z jakimi obciążeniami zawodnicy się zderzają, nie?
Ogarniemy się teraz i zaraz sobie jeszcze porozmawiamy. To dopiero początek dnia. Witamy Was już po treningu i co? Siła wjechała mocno, teraz sobie na chwilę tylko dychnęliśmy, szybkie ładowanie węglami i jeszcze wieczorem robimy trening. I co? Chciałem Wam też przekazać kilka nowości w ostatnim czasie się przydarzyło. Między innymi, poczekajcie, wyjechała wygrana razem z Tuszolem w zawodach spinningowych Boat Battle na otwarcie salonu sklepu wędkarskiego. Tak więc mamy puchar, mamy też zwycięską przynętę.
Podbierak, podbierak, podbierak. Szybko, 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 szybko. O, to jest dobra ryba. To jest dobra ryba. Szybko, patrz, szybko, szybko, szybko. To jest dobry szczupak. Szybko.
Zobaczcie, jest pięknie.
Koniec, oficjalnie koniec. Mamy to. Wygrałeś.
Ja pierdolę.
Gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje.
Ale pięknie.
Mamy to, łódka Tuszola wygrywa zawody, k***a!
Będzie troszeczkę wędkowania w przyszłości na pewno. Będzie troszeczkę wypadów też pewnie z Tuszolem. Jest kilka rzeczy zaplanowanych, między innymi też wybieramy się już 19 na obóz, który będę prowadził z Sebastianem Przybyszem. Też się cieszę, bo pewnie będziemy mieli okazję ze sobą troszeczkę potrenować. Tak więc no dobrze się to wszystko układa. Chciałbym wam też powiedzieć, że, bo gdzieś zapowiadałem się, że będę na KSW 100, jednak nie, w ten sam weekend będę planował wystartować na zawodach na Mistrzostwach Polski w brazylijskim Jiu-Jitsu.
Tak więc nie widzimy się na KSW 100, ale w zamian za to razem z Totalbetem przygotowaliśmy dla Was ofertę. Wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem WIKŁACZ i skorzystacie z promocji Total Free. Moim pierwszym typem będzie zwycięzca walki, czyli Robert Ruchała versus Kasper Formela i tutaj stawiam na Robercika. Kolejnym wygranym to jest Wrzosek, będzie zwycięzcą swojej walki. I trzeci typ, oj nie wiem, ja bym, to znaczy to pewnie nie ryzykuję, stawiam na wygranego tutaj w tej walce, ale przygotowaliśmy także dla Was specjalny zakład.
A w jaki sposób?
Ja uważam, że to jest opcja bardzo prawdopodobna, szczególnie że walka wieczoru, czyli Bartos versus Mamed, tam według mnie może być sporo elementów parteru. Wydaje mi się, że jest to takie dosyć prawdopodobne i z racji tego, że i Mamed, i Bartos kończyli swoje walki przed czasem często w parterze i często dźwigniami na nogi, to macie tutaj specjalny kurs, w którym obstawiamy, że w walce wieczoru padnie poddanie na nogę. I myślę, że to jest ciekawa opcja, troszeczkę ryzykowna, ale ja tutaj byłbym skłonny zaryzykować, że właśnie w tej walce wieczoru padnie poddanie na nogę. Więcej informacji macie w opisie oraz w regulaminie na stronie Totalbetu i pamiętajcie, oferta jest dostępna tylko dla pełnoletnich.
No i to co teraz? Dzwonisz do Wojka.
Zaraz się dowiemy szczegółów. Dzwonię, mam nadzieję, że się dowiem, kiedy będzie waleczka. No bo póki co to kurczę, co? Dobrze by było zrobić jakąś walkę, no bo sezon wędkarski zaraz będzie się kończyć i już nie będzie kurczę dochodu z łowienia ryb.
Alo?
A jeżeli chodzi o termin, to jak to wygląda?
Za granicę to nie. Nie, za granicę nie.
Dobrze, to super, bo termin to wtedy dalej tak jakby to zostaje, czy jest powiązane, że do wyboru.
To ja dziękuję panu bardzo. Niech pan myśli o mnie.
Dobrze, dobrze. No to jesteśmy w kontakcie w takim razie. Dziękuję, pozdrawiam. Cześć. Zaraz sobie też sprawdzimy wagę przed jedzonkiem po porannym treningu. Oficjalne ważenie w kimonie. O kurde. Troszkę muszę zrzucić.
A ile musi być?
70. A jakie 3 kilo. A dobrze, złamie się, będzie git. Jeszcze w skarpetkach to tam wiecie, można...
A to z kimonem musi być 70.
Tak, no.
Ale dziwne.
Czyli no 3 kilo jest do zrobienia, ale spokojnie.
Ty, a może to odniesiesz się jeszcze Do tego dopingu.
Uważam, że to, co było powiedziane, to w pewnym sensie jest pewnie prawda, no bo jeżeli Martin tak powiedział w wywiadzie o tym dopingu, to najprawdopodobniej taki jest zamysł jego, chociaż ten zamysł inaczej mi przedstawił na rozmowie. Tak więc ja z wywiadu się dowiedziałem jakby kompletnie inne fakty o tym dopingu, jak to miałoby wyglądać, niż rzeczywiście zostało mi to przedstawione na rozmowie, bo na rozmowie rozmawialiśmy, że po prostu mógłbym się wtedy bić we Francji i tam będą z automatu wszyscy zawodnicy badani, co nie? No wiadomo, że to nie jest to samo, co by się chciało, no bo ja sobie wyobrażam to tak, że jeżeli jest kontrola antydopingowa, no to taka kontrola jest jakby 24 na dobę, cały czas, codziennie jakby możesz być skontrolowany, a nie tylko przed walką. Ale co tu trzeba przyznać, to kurde, to zrobiłem wielkie poruszenie. Jeszcze testów w KSW nie było. <laughs> A tu kurde, dla mnie miałoby się to zmienić. No jednak jest to jakiś krok w dobrą stronę. Przynajmniej dla mnie w dobrą stronę. Myślę, że nie dla każdego na pewno w federacji. Myślę, że Bartos by się nie ucieszył, jeżeli by była rozmowa o testach dopingowych dla wszystkich. Ale przynajmniej dla mnie no jest to fajny ukłon w moją stronę, jeżeli miałoby tak być. I rzeczywiście widzę tą motywację, ale mam nadzieję, tak jak podkreślał Martin, że będą walczyć o mnie jako Parnasa. Zaraz, zaraz tam żeli papą przydzwonię do Parnasa i się dopytam, ile ma. <laughs> Tak więc może się uda. Dzisiaj jestem rozgadany mimo tego treningu ciężkiego. Widzimy się jeszcze na drugiej części dnia, a teraz dajemy sobie czas na regenerację i ogarnianie dorosłych spraw. Czytaj robienie prania i sprzątanie. Teraz lecimy sobie na trening brazylijskiego jiu-jitsu. No co, rozwijam się. Stwierdziłem, że to też piękny jest pomysł, no żeby się rozwinąć, wyjść ze strefy komfortu i uważam, że fajnie będzie sobie wystartować i potrenować, bo jest to przydatne. Moja przygoda z brazylijskim jiu-jitsu zaczęła się po tym, kiedy trenując kilka lat judo, brakowało tam mi tego parteru, przeszedłem do innej branży, czyli do MMA, przy której bardzo mocno zaangażowałem się w parter i zacząłem też trenować w kimonach.
Forma?
Pytanko chciałby się wypowiedzieć o formie Jakuba.
No, uważaj, <laughs> uważaj,
Forma?
Uważaj na
uważaj.
Właśnie, trzeba uważać.
słowa, pytanko. Uważaj na słowa, pytanko, nie? Bo to jeszcze może się zemścić.
Forma zapewne wspaniała. Widzimy tutaj młodego zawodnika MMA z bardzo szerokim wachlarzem możliwości. Szczególnie parterowych, które zdecydowanie przydadzą mu się w nadchodzących mistrzostwach Polski w brazylijskim jiu-jitsu.
Mówiła Krystyna Czubówna.
A jak tam, które miejsce zajmie, twoim zdaniem?
Moim zdaniem pierwsze miejsce to jest absolutne minimum. Niżej
Jak nie będzie miał pierwszego, to będzie zerem.
nie patrzymy na nic niżej, patrzymy tylko do przodu.
Jak będzie pierwsze, to...
Żadne drugie miejsce nas nie zadowala.
Ja pierdolę, pytanko się okazało, że jest medialną bestią człowiek, nie? Kurwa. Ja myślałem, że to jest tylko wschodzący talent jiu-jitsu, a to jest kurwa medialna bestia.
Wiesz, co powinno być? Wiesz, co powinno być? Bo tu jest dużo nieodkrytych, kurde, takich nieoszlifowanych diamentów. Trener jest najbardziej medialny ze wszystkich, to jest... To już w ogóle jest, ale trener powinien czasami zatrudnić kogoś i taki vlog smokowy. Raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie.
Jest. A czy by się to opłacało, jakby ten Bartek chciał procent?
No.
No właśnie. I jeszcze jaki procent?
Się skończyło na tym, że trener by chciał procent od YouTube'a, a nie odwrotnie.
Panie, kurwa, YouTube. Na dywanik do Bartasa o procentach pogadać. Chciałbym, żeby już te przygotowania się skończyły, bo Kuba się przyzwyczaił do kimon i mnie wkurwia strasznie. Bez kimon jeszcze da się wyślizgnąć zza pleców, ale w kimonach już jest ciężko, nie? Tak czy inaczej, zbliżamy się do kolejnej misji, do której podchodzimy wspólnie i w porozumieniu. I myślę, że będzie wspaniale.
Będę na te kimona chodził cały czas teraz. Znaczy cały czas, regularnie.
Zostałeś?
Słyszeliście?
Koniec UFC, teraz liczymy tylko na wygraną w Worldsach.
<laughs> Tego nie klepię, <laughs> tego nie klepię. Kończymy udany dzień. Zrobimy sobie jeszcze pewnie parę minut sałenki. Zabieramy się za delikatne zbijanie kilogramów. Regenerujemy się, jutro zrobimy 2 luźne treningi. W czwartek być może się lekko poruszam. I co? I odpoczynek po krótkich, ale jakże mocnych przygotowaniach. Dzisiaj też mocno powalczone. Pamiętajcie o Totalbecie. Kod WIKŁACZ, rejestrujecie się, zgarniacie freebet za wygrany zakład i postarajcie się, bo to jest pierwsza współpraca, a muszę podnieść stawki dla Jakuba.
Oho! To mi się podoba. A tylko tak mówi, bo są goście obok.
Załatwiłem ci.
<laughs>